Chcieliśmy rozszerzyć funkcjonalności soot również o taki moduł, który służyłby do rejestrowania wszystkich zdarzeń, które mają miejsce już po zarejestrowaniu samochodu w miejscu załadunku i rozładunku. Tak więc system soot został uzupełniony o moduł Yard Management i moduł ten przede wszystkim ma na zadanie rejestrowanie przyjazdu konkretnych samochodów po ładunek lub z ładunkiem oraz zarządzaniem wszystkimi czynnościami, które mają miejsce już na terenie zakładu. Najistotniejszym plusem po wprowadzeniu modułu Yard Management w konkretnej firmie jest to, że przewoźnicy mogą się awizować na konkretną godzinę. Awizacja transportu jest to etap w organizowaniu transportu, który jest związany z wprowadzeniem szczegółowych danych dotyczących konkretnego samochodu, który będzie realizował transport. Informacje, które w, wchodzą w skład tej awizacji, to dokładne dane kierowcy, który przyjedzie po ładunek lub z ładunkiem, oraz dane samochodu, który będzie realizował ten przejazd. Oprócz tego w systemie soot możliwe jest precyzyjne określenie godziny załadunku czy rozładunku, czyli tak zwanego okna czasowego.
Moduł Yard Management w systemie soot daje nam wiedzę o tym, ile samochodów dzisiaj przyjedzie, jakie to będą samochody, jacy kierowcy i po co przyjadą. W związku z tym na bramie wjazdowej do zakładu mamy wszystkie te informacje, kto dzisiaj się powinien pojawić, o której godzinie i po co. W momencie, kiedy on zarejestruje się już taki samochód na bramie, jest to sygnał dla magazynu, że ten samochód może być wezwany przez magazyn do załadunku. Ten sposób powiadamiania może być różnorodny. Może być es em esem, dzwoniącym automatem telefonicznym, może być wyświetlany na monitorze, na parkingu zewnętrznym, bądź w jakikolwiek inny sposób. Transporty, które oczekują na załadunek czy na wezwanie przez magazyn, mają określone statusy i system pokazuje, czy one są o czasie właściwym, czy one są już opóźnione, czy są jeszcze przed czasem.
Także w prosty, kolorowy sposób możemy rozpoznać, na jakim statusie te transporty są. Klient, klikając sobie w link w mailu informującym go o dostawie idącej do niego, może sobie obserwować poszczególne etapy transportu, czyli początek załadunku, koniec załadunku i że samochód wyjechał z dostawą do niego. Moduł Yard Management systemu S O T może być modułem niezależnym.